Zapraszamy do naszej wypożyczalni kaset wideo w Krakowie. Tanie ceny, dobra jakość. Dbamy o przewijanie. Ulica Juliusza Lea 22B, 30-052 Kraków. Telefon 74 49 28.
Moi koledzy boją się dentysty, ale nie ja. Mój tata jest dentystą i uczy mnie, jak mam o siebie dbać. Ostatnio dał mi nową pastę Signal.
Przyczyną próchnicy są bakterie. Dlatego nowy Signal zawiera nie tylko fluor, który wzmacnia szkliwo, ale także ksylitol, który atakuje bakterie.
I tak, mój tata nie martwi się o mnie, a ja nie boję się dentysty. Nowy Signal, ksylitol z fluorem.
Oszczędnych nie stać na kupno najtańszych płynów do płukania. To podwójny wydatek. Oszczędni kupują doskonały płyn do płukania po najlepszej cenie i to im się opłaca. Kupują nowy Lenor, koncentrat w saszetkach. Jest doskonale antystatyczny i daje najmilszą miękkość i świeżość, którą czujesz przez cały dzień. A ekonomiczne opakowanie oszczędza pieniądze. Mogę to udowodnić. Żeby mieć litr tego płynu, trzeba kupić dwie butelki za 3,90 zł. A koncentrat z saszetki rozpuszczam w wodzie i mam litr Lenora za jedyne 3,20. Byłabym szalona, gdybym kupowała najtańsze płyny, a nie oszczędzała z Lenorem.
Lenor w saszetkach, najmilsza miękkość i świeżość po najlepszej cenie.
Zawsze Coca-Cola.
Sos Uncle Ben's.
Ma witaminy.
Opracowaliśmy go starannie tak, by tworzył doskonałe orientalne dania.
Pełno witamin!
Uncle Ben's. Doskonały za każdym razem i pełen witamin.
Wedlowskie przeboje Pieguski.
Wojna domowa od wielu wieków trwa. Przyczyna nowa jest pieguskowa, każdy pieguski doskonale zna. Są w nich rodzynki, orzechy siedzą też. Czekoladowe, zupełnie nowe, raz nie szukać będziesz już.